Siemano, kolano, z tej strony Damiano i zapraszam was do zostawienia łapki w górę i zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco i zostaw dzwoneczek, żeby powiadomienia przyszły o nowym filmie. Siema, siema, witam serdecznie wszystkich na dzisiejszy zgromadzony oczywiście widzów do oglądania filmu. Zostawcie łapkę w górę i subskrybuj i komentarz. Napiszcie komentarz, huśtawka, to ja przypnę akurat serduszko, napiszcie hashtag huśtawka, serduszko przypnę. I przywitaj się, bo na Szybie Radio jest.
Elo, elo, tu Rafał Sołtys LS.
I wybieram się teraz do Rafała Sołtysa LS, bo prezent akurat kupiłem późniony, akurat świąteczny. Dlaczego? Bo nie było czasu wcześniej, bo każdy był zapracowany i właściciel powiedział, po świętach się znajdzie czas i lawetę wynajmie i przywiezie, bo przed świętami akurat wszystko było ogarnięte. Powiedział, na Nowy Rok przywiezie, bo chłop był zajęty, bo był długą trasę miał. Jego taki znajomy, który przewozi różne towary, nawet lawetę ma swoją prywatną i różne towary bierze od innych firm. Ja jadę do Rafała Sołtysa LS zobaczyć. Jedną rzecz sam robiłem, bo pojechałem na złom i kupiłem brony trójkę. Kupiłem specjalną do tego farbę i zrobiłem jeszcze piaskowanie, pomalowałem, pospawałem, zrobiłem taki typ nowy. Nie nagrywałem tego, bo nie chciałem, żeby Rafał tego widział. Jakbym nagrał, to on by zobaczył. I chciałem, żeby akurat to była niespodzianka i sobie na spokojnie jadę, bo jest akurat, widzę, ślisko, bo gmina akurat ośnieżyła, a ja sól ulicą akurat psiknąłem, rozsiałem na ulicę, żeby ślisko nie było. Żeby po prostu drifta nie zrobić, żeby się nie wydupczyć, żeby się nie przewrócić przez to, że jest ślisko, i zrobiłem, żeby było bezpiecznie i razem gminą. Gmina ośnieżała, a ja sól drogową akurat dawałem, żeby ślisko nie było, żeby śnieg roztopił. Ale w następnym odcinku to zobaczycie, bo akurat już to mam nagrane i zmontowane, tylko trzeba akurat poczekać. I ten film to jest seria Polskie Rolne Gospodarstwo i pierwsze nagrywki w tym roku 2024 z tej serii. Z innych serii też nagrywałem i też tak mówiłem. Dobra, ja już jadę. O, brama otwarta, pewnie Rafał już <laughs> przygotował, żeby ja wjechał. Można wjeżdżać? Krzyczę, żeby słyszał.
Można, można.
I chciałem poinformować, że echo było i było słychać, bo ponieważ ja tutaj okno mam otwarte i krzyczę, żeby słyszał. Przyjechałem do torem. O, sanków nie ma, bo sanki Rafał wypożyczył. Od swojego przyjaciela. Takiego, że ja akurat nie znam go. Taki jeden, ja nie wiem kto to, ale kiedyś się dowiem.
Tu, ale bajzer ma. Trzeba akurat tutaj posądzać Rafał Sołtys LS, bo coś uderzy, zepsuje się, do klepania będzie, do mechanika. Pokaż, jak to wygląda.
Eee.
Ja akurat ciągnika nie widziałem, bo ponieważ że do kolegi zadzwoniłem, wszystko porozmawiałem, zgodził się i powiedział, że jest mu niepotrzebny i powiedział, że jest na sprzedaż, ale ja byłem pierwszą osobą, która oczywiście zakupiła, to byłem pierwszą osobą, która była zainteresowana tym ciągnikiem, a akurat nie widziałem, tylko broni widziałem, bo sam kupowałem, ten kolega powiedział, że tego Ursusa zawiezie do Rafała Sołtysa LS, bo ja lokalizację dałem, wszystko co jaki przygotowałem. Akurat ja powiem, że to jest widzę 60, ale nie wiem, jak wygląda, bo pierwszy raz akurat będę widział, bo ciemno kupiłem.
To zachod, zachod, zachod.
A gdzie zaparkowałeś, kolego?
Ara. Ara się wyjadę, czekaj.
Dobra, ja nie patrzę, bo niespodziankę sobie zepsuję, bo sem się dowie, bo ciemno kupywałem. A dlaczego ciemno kupywałem? Bo sam chciałem dużo oczywiście frajdy. Kupiłem używkę, bo w nowej wersji akurat się nie da kupić, bo tylko używane. I słyszałem klakson od Ursusa 60, bo wiem, że 60, bo akurat wszystko oczywiście rozmawiałem, bo kolega akurat sprzedaje 60.
A kuku?
Poczekaj, kolega sprzedaje 60, bo za duże pola i nie da, i musiał większy ciągnik kupić John Deere'a. Tylko miał do obrządku zwierząt, ale potem powiedział, że kupił coś do obrządku zwierząt i postanowił sprzedać, bo mu niepotrzebne, bo tylko do wiaty było zaparkowane i nic nie robił i sprzedał mi. I powiedziałem, akurat Rafałowi Sołtysowi LS prezent trzeba załatwić. Ale ładny. Ale ładny. Kosztowało ten. Zaraz poczekaj to, bo cenę wiem, bo ja przelewem akurat płaciłem. 12 tysięcy zapłaciłem za używany i nigdy nie był remontowany, tylko silnik był naprawiany po to, żeby działał i akumulator dwa razy był wymieniany, bo czasami się psuło. I hamulce zaprawiane były. I były tutaj obsłoniki, ale nie ma, bo poniosła, bo ściągnąć, bo te obsłoniki były połamane. Bo coś wjechało i się połamały. I bez osobników, tylko tutaj z przodu jest takie zazerwiałe, ale są sprawne. Można wsiąść, Rafał?
Można.
Dobra, otworzę drzwi. Poczekaj. Bo jest tutaj fajna animacja realnego się wsiadania do ciągnika i mi to się podoba. Bo kolega akurat tak mówił. A jak kierownica to jej się podoba? Taśmą oklejona.
No super, super. Właśnie takie klimaty lubię.
Bo ja coś szukałem, żeby ci się podobało. Myślałem, że mnie w łeb strzeli za tą kierownicę, że będę musiał wymieniać. A dobrze, że ci się podoba.
Dobrze, dobrze, że nie brałeś tamtego ciągnika, bo tam widziałeś, jaki złom był, jak mi opowiadałeś, do naprawy. Bo tutaj jest zadbany, chłop dbał po to, żeby wyglądał tak jak było naprawiane, żeby... Bo Rafał chciał kupić bez licznika, że w środku pulpicie licznika nie było, tylko dziura. I kierownica pogryzona i tapicerka pomazana. A wsiądź tutaj do tego ciągnika, czy jest moc pasażera. Jak nie ma, to szkoda, trudno, nic się nie stało. Nie da się wejść?
Nie no.
Dobra, okej. Trąbnąłem Legię Warszawy. To najlepszy klub, nikt nie wie.
Nie patrz, no i zabrał traktor, no i pojechał.
Dobra, ja już jadę na pole pracować, dziękuję za prezent.
Ty.
Jak coś, to chciałem poinformować, że żartowałem, tylko przyjazdka po gospodarstwie. A tu jest jaka 60? Sypę czy zwykła?
No zwykła.
A czym się różni sypek od zwykłej? Silnikiem, mocą?
Tak, silnikiem i mocą.
A. Słyszałem, że zwykła jest lepsza niż sypek. Ale sypek ma więcej mocy akurat i ten. Nie wiem, ale chcę się dowiedzieć od widzów, bo kiedyś pamiętałem, ale już nie pamiętam, bo wypadło mi z głowy, krótka pamięć. Naklejek nie ma. Dlaczego nie ma naklejek? Bo tu były malowane kiedyś, ale
Jakie? Na dachu są.
są pisze Heros Mod.
No.
Bo to kabina akurat remontował Heros. Taka ksywka jego mod, bo remontował akurat. A tutaj naklejek nie ma, bo ponieważ tyle razy się mycie było, że się starło i znikło i nie ma i Rafałowi się podoba. Prawda? A remont będziesz robił?
Nie.
Szkoda, naklejki by tu się walnęła, akurat by było git, ale Rafałowi jak się tak podoba, to nie będziemy akurat nic psuli. Za kilkanaście lat to trzeba wyremontować, Rafał, bo potem takim gruzem jak pojedziesz, to będzie trzeba na złom. Dobra, ja lecę właśnie, bo widziałem, że tu policja jeździ, to się schowaj.
Schowaj się ty.
Nie wiem, sąsiad mówił, że ciebie policja szuka, bo u sąsiada byli i rozmawiali.
Niech poszukają.
Albo udawaj, że nie jesteś Rafał Sołtys, ale z kogoś innego, dobra? I mówi, jak przyjadą, to powie, że nie znasz ich, dobra?
Dobra.
Widzimy się później, bo ja idę do Rafała do chałupy na chwilę na sedes.
Dobra, poszedłem z buta, bo jakoś mi się dobrze szło, że zapomniałem Zetora zabrać i muszę teraz iść po tego Zetora i Rafał Sołtys LS dzwonił, że jadą do mnie. Policja jedzie coś tam porozmawiać, bo szukają Rafała Sołtysa LS i dobrze, że Rafał fałszywe zeznania dał, żeby akurat go nie aresztowali. I powiedział, że nie ma, wyprowadził się i powiedział, nie wie gdzie i powiedział, informacji nie udzielić, bo ponieważ jest RODO. I to tym się zgadzam. O, przyjechali. Oni wjadą, bo muszą porozmawiać. I widać, że błoto wjechali. Tutaj pan niech się zatrzyma i pan niech informacji mi powie. Rafał powiedział, że to jakiś Franek Kowalski, nie wiem, pierwszy raz takiego typka widzę na oczy.
Dobry.
Dzień dobry, co pana tu sprowadza?
Nazywam się Franek i mam do pana kilka pytań.
A jakie?
Czy zna pan sołtysa LS?
Coś mi się kojarzy, znam, ale nim się nie koleguję, bo mam focha na niego.
Bo musimy go aresztować.
A za co?
Bo chłopa pobił, bo nie chciał chłop mu sprzedać 60, sprzedał komuś innemu.
Oho. Do afery doszło, pewnie ręka mu spędziała i wysunął, uderzył.
I ma nogę złamaną w gipsie i leży w szpitalu.
Pobity jest, a nos ma złamany, bo coś tam słyszałem o takiego pijaka jednego tam co chodził.
O, cały połamany jest od A do Z.
Współczuję. Tutaj akurat nie ma, on tu nie mieszka, nie wiem gdzie. Ostatnio widziałem, jak jechał samochodem i walizki pakował i dalej to już nie pamiętam, bo jechałem do sklepu. I nie udzielę panu informacji, bo ja nie wiem, bo ja tu sam mieszkam. Tam taki jeden sąsiad to też nie udzieli, bo też nie wie, bo go nie zna. Ja nie lubię go i nie znam go i nie chcę problemów mieć z nim. Pan, jak znajdzie go, to dobrze, bo to takie rzeczy trzeba akurat załatwiać. Rozumie pan?
Dobrze, dziękuję, do widzenia.
A, dowodzik. Pan ma dowód, pan ich spisze, zeznania i git i majonez. Już pan...
Dobrze, już napisałem, dziękuję, do widzenia.
Dobra, dziękuję.
Kłaniam się na przyszłość.
Jak będę wiedział, co panu akurat pomogę. Znam go, ale nim się nie koleguję. Jakbym się kolegował, to dużo informacji znał. Nie znam go, bo ponieważ za mi dokucza. I sąsiad z sąsiadem to się nie lubią i się nie znają.
Oni tylko przyjechali zapytać się, bo szukają, bo cały czas tak samo jeżdżą i tak samo wszystko robią, ci się tym tematem rozmawiają. I fałszywe zeznania dałem, żeby kryć Rafała Sołtysa LS. Że po prostu do więzienia nie poszedł drugi raz, bo za pierwszy raz to było ten, niechcący akurat złapali Rafała Sołtysa LS, bo okazało, że chłop wyskoczył. Specjalnie zrobił, żeby Rafał Sołtys LS poszedł i wszystko kamera akurat nagrało i ten chłop poszedł do szpitala więziennego.
Ale przepraszam pana, hello, panie.
Tak? Tak.
Weź pan tam, bo mnie na kamień tam wywróciło, weź pan mnie tam w 60 podnieść.
Dobra, widzimy się, jak policjant sobie pojedzie. Będę musiał z buta przyjść do Rafała Sołtysa LS, bo zapomniałem z tora.
A tu...
Coś mówiłeś, Rafał?
Nie, coś mi się pokiełbasiło.
Patrzcie widzowie, ale ślady zrobił. Chyba pewno mnie na hamulcu. Ale on hamował. Ja do tu wyjeżdżał. <laughs> Zrył mi podwórko. Zorał podwórko. Ja i tutaj ślady zostawił.
<laughs>
Kamień wjechał, wepchnąłem go i pojechał dalej.
Dobra, nie.
Pojechał dalej szukać. Ja się dowiedziałem, ja zapytał Rafała Sołtysa LS, bo on był ten na rolniskowo Rafał Sołtys LS i go akurat pobił. Bo mu nie chciał akurat Ursusa sprzedać. Oszukał. Chłop powiedział właśnie, że mógł akurat zaliczkę dać, wtedy będzie zarezerwowany ciągnik, wtedy nie będzie musiał kupywać nowego. Zarezerwowany, że ktoś inny nie będzie mógł kupić, bo już nie wolno, bo zaliczkę dał. Będzie zarezerwowany na Rafała Sołtysa LS i Rafał Sołtys LS chciał za tydzień przyjechać kupić, a nie dał zaliczki. Byli inni klienci, jeden na miejscu kupił i na lawetę wrzucił, pojechał na swoje gospodarstwo. Rafał przyjeżdża, chłop mówi, nie ma, sprzedane. Rafał powiedział, że ty kłamiesz, oszukuje gdzieś, ukryłeś. Chłop mówił cały czas, że się prawdy nie ma, wszystko pokazał, co jak Rafał się zdenerwował, go uderzył w twarz, skopa zasadził, on się przewrócił i nogę złamał, pogotowie przyjechało, Rafał uciekł, bo go spędziała ręka. Zdenerwował się, go pobił i jeszcze go przeprosił, uciekł i postanowił żyć po staremu, tak po swojemu na gospodarstwie pracować, tak jak typowy rolnik, tak jakby nic się nie działo. Powiedział, jak policja przyjedzie, to po sobie zeznania dam sobie, pojadą i dalej będą szukali. Tutaj w tym ceglanym domu mieszka Bartek Zacharski, bo sołtys mi akurat powiedział, ten, co wioską rządzi.
I tutaj Bogdański akurat też Rafała Sołtysa obronił, bo to kolega akurat dobry jest. Też powiedział, że Rafała nie ma, bo się wyprowadził i dalej nie wiem, bo nic nie powiedział. Powiedział tylko Rafał, wyprowadzam się, ale dalej nie powiedział, bo każdy ma swoją robotę i każdy robotą akurat swoją się zajął. Idę teraz do Rafała Sołtysa LS. Sąsiad! Gwizddę, żeby Rafał Sołtys LS usłyszał, że ja akurat przyszłem. Sąsiad!
Nie, no to tam znów jakaś policja.
Nie!
FBI tym razem.
Sąsiad jestem, Damian OP221, twój najlepszy ulubiony sąsiad. Obroniłem cię. I fałszywe zeznania dałem, żeby Rafał nie poszedł do więzienia. Wiem, tak się nie robi, ale w obronie można. Dobry kolega pomoże zawsze.
To tam znów.
Otwórz, bo ja pojadę sobie Zetorem i kilka informacji ci powiem.
Jakoś to wieczora swojego nie widzę, ale dobra, niech ci będzie.
Tu jest, ten niebieski to jest Zetor.
No patrz. Myślałem, że przywieźli.
Ślepak. Nie, ja zapomniałem, poszłem do domu, zapomniałem, jak do domu doszłem, to mi się przypomniało, że zostawiłem.
<laughs>
Ale chciałem się zapytać, bał się policja, bo coś powiedzieć była.
Była.
I co chcieli?
No bo pytali się, czy Rafał Sołtys LS gdzieś tam mieszka, czy tam, czy go widzieli, czy go znamy tam tego.
Aha.
Powiedziałem, dziękuję, do widzenia, mnie tu nie było, dziękuję. Ja się tym tematem nie interesuję w ogóle.
Mówiłeś, że... Mówiłeś mi przez telefon, że powiedziałeś im, że Rafał Sołtys LS się wyprowadził, nie wie gdzie.
On się uprowadził, powiedział, żebym nikomu nie mówił, gdzie się uprowadza, bo on się ukrywa.
Bo jest RODO. A co on zrobił? Bo mi mówili, że pobił chłopa, który sprzedawał Ursusa i przyjechali za tydzień i już nie było Ursusa, do bójki doszło, bo on ci pokazał wszystko, nie wierzyłeś, pobiłeś go, do szpitala trafił. To prawda?
Ja go pobiłem, to Rafał Sołtys LS go pobił, nie ja.
Bo to ty jesteś Rafał Sołtys LS. Ja cię kryłem. Dobry uczynek zrobiłem. Ja nie chciałem cię donosić, bo ja chciałem, żebyś był na wolności i żył tak, jak żyjesz i tak żyłeś. Ja twojej obronie stanąłem.
Dobra, to się jeszcze wam tu muszę podwórko ogarnąć z tych maszyn wszystkich.
A, miałeś jeszcze jedną rzecz pokazać. Jakieś brony, w SMS-ie mi napisałeś, że zapomniałeś akurat mi to pokazać.
Nie.
Tylko Ursusa pokazałeś. Brony wiem, jak wyglądają, tylko chcę, żeby ty swoje te opinie powiedział. Co sądzisz o tych bronach? Tych czerwonych, bo ja wiem, bo sam robiłem.
To on wypadł.
A gdzie ty, kumpel, zaparkowałeś, najlepszy mój sąsiad na świecie?
To on teraz wypadł bron? Czerwony, zielony.
Tam, to jest kultywator. Tutaj ten zielony, a brony są czerwone, bo ja się znam na tym. Bo ja... O, tu jest! Widzę, do wiaty jest tej drewnianej. Podejdź tu do wiaty.
O tu, bo ja widziałem, bo ponieważ z daleka było widać, bo się odbijało się kolorem.
O.
I jak? Opowiadaj, ci się podobają. Ja robiłem sam. Kupiłem zepsute i wyremontowałem ze złomu, żeby był typ nowy.
No. No super, miał takie...
Będzie testowany na polu.
Będzie. Do 60 będzie podczepiony, bo jest czerwona.
<laughs> Moja też jest czerwona, ale ja mam wyremontowany. A ty masz zero remontu. Kolega powiedział mi, że tylko silnik wyremontowany.
A właśnie, ona na chwilę do tej 60.
Słucham? To jest 55 ta żółta.
Nie, tą.
A co chciałem?
Jednak biorę ją na remont.
Na remont bierzesz? Powiedziałeś, że nie będziesz brał.
Tylko żeby kierownica była taka sama jak jest.
Nie będzie.
A to resztę to nie będzie.
A nie będzie kierownicy, bo oni nie robią już takich rzeczy.
To niech będzie.
Zwykła kierownica, tylko tam zwykła, normalna, czarna, oryginalna, nowy typ.
Czyli jaka będzie kierownica?
Bo takich starych już nie robią.
Dobra, to bierz tą 60, bo chcę ją, żeby była podobna, o, do tego ciągnika, o, do tego.
Tylko tą samą kabinę ci dam.
No tak.
A ja nie będę robił taki sam jak ja mam, bo będziemy się kłócić, że ja ci ukradłem. Bo ja też mam czerwony kolor. I te koła będą wymieniane, będzie oczywiście oryginalne, bo tu pomalowane były.
I weź zobacz, bo nie mogę żadnej maszyny podczepić po ten ciągnik. Wiesz co tam?
Zaraz, poczekaj. A myślałem, że taki złomem byś pracował, a ty tylko wszystko byś remontował. Tą kierownicę jakbym wsadził do nowego ciągnika, to nie pojedzie, bo to taki jest akurat. Kolega takiej zrobił i nie mógł skręcać. I musiał nowy typ dać i zadziałało mu. Bo tu jest stare, do starych wejdzie. Bo jak nowe jest, bo to wszystko inaczej jest. <coughs>
Jak ja to robiłem, że nie mogłem?
Normalnie, realistycznie podjechałem. Równiutko do tego, tak jak w prawdziwym życiu się robi. <coughs>
Dobra, a ty. Co powiem do 60?
Remontujesz czy zostawiasz? Tak jaki jest. To twoja decyzja.
Albo ustają, bo nie muszą wszystkie ciągniki być nowe.
No właśnie. Bo to tylko tutaj był silnik remontowany, żeby na kilka lat działał. I akumulator był wymieniany. Dwa razy, czy trzy, nie pamiętam. Ale mówię mi. Dobra, ja jadę do siebie, bo też robotę mam. W chałupie.
Dobra.
Akurat w chałupie robotę mam.
Idę bramę zamknę mi.
To zamknij bramę, żeby po prostu konfident nie przyszedł, żeby cię nie doniósł. Bo jest taki konfident Rudy. Mówią na wiosce Rudy cwel, bo on wszystko donosi i nagrywa jeszcze telefonem wszystko, żeby pokazać wszystko policji, do prokuratury dać ten film. Żeby oni mieli dowody. I on wie, że to Rafał Sołtys LS jest na tym gospodarstwie, tam gdzie ja byłem. I on wszystko wie i można policji podać. Ale ja powiedziałem parę słów i on się boi. Powiedziałem, że policja cię zamknie do więzienia, jak zamknie. I jakoś tam, no ale powiedziałem, że czeka się pójść. I powiedziałem, jak powiedziałem jeszcze klepnę go tak, że będzie leżał w śmietniku. Powiedziałem kilka parę słów, to się przestraszył i się boi. I Michał się akurat się nazywa. I on tak się boi, że powiedział, że odczepi się ode mnie, bo on nie chce ze mną żadnego kłopotu. Chciał na mnie donieść, że ja mu grożę, a ja powiedziałem, jak pójdziesz, to będziesz miał jeszcze większe problemy. Takie problemy, że nie będziesz w stanie wyjść z chałupy, jak pójdzie na policję, bo będę ci życie zatruwał. Tak się wystraszył, że do domu poszedł i powiedział, że więcej akurat do tego typka nie dogadał, bo się boi. Bo kilka parę słów powiedziałem, których nie pamiętam. I powiedział, jak pójdziesz na policję, to podpalę ci chałupę. Za karę, coś za coś. I powiedziałem oko, oko za ząb. Bo to taki rudy donosiciel. On donosi. No Matkaja kiedyś doniósł. Że w miejscu publicznym pił browara. I mandacik był zdenerwował i go klepnął tak, że miał siniaka. A Rafał Sołtys LS tylko go popędza widłami. Mówi, won asio mi stąd, bo posuję cię psem. Konfidencie, nie będę konfidentów tutaj zapraszał, won asio. I on akurat się boi, tak psów się boi, bo kiedyś za dzieciaka go pies ugryzł. I go potem obsikał. Takie życie widzowie, co ja poradzę. A tu jest pryzma na obornik, jak ktoś się pytał, jak będzie grał na mapie Dolna Śląska. To nie jest ktoś Dolna Śląska, nie. Świętokrzyska chyba, tak, Świętokrzyska wieś, bo Dolna Śląska nie, bo się pomyliłem, sorry, przepraszam. Na Świętokrzyskiej wsi gram, bo niektórzy się pytają, co to za mapa Świętokrzyska i oglądaj do końca, bo tam się dowiesz akurat, jaka to mapa.
Sprawdzam towar. Lajkuj, komentuj, udostępnij, zasubskrybuj. Widzimy się w następnym odcinku. Ela, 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 ela. Do zobaczenia, na razie, trzymajcie się, papa. Rafał Sołtys LS się pożegnaj.
Elo, elo, do zobaczenia w następnym odcinku.
Zostawcie łapkę w górę i suba. I zapraszam do Rafała Sołtysa LS, bo niedługo u niego film nowy. Z FS-a. Nara.